Ale super!
It looks clean.
Pięknie tu jest.
Yeah. Go inside and step like will grow me.
W poniedziałek po południu ekipa rekolekcyjna udała się
Step leg will grow.
do magicznego miejsca o nazwie Pierwoszyno, niedaleko Gdyni, i schodzimy,
My my dog is making the movie.
Jejku, mieszkać w takim miejscu, no.
schodzimy schodami nad morze.
To jest frajda.
Także na to czekaliśmy, to naprawdę wielka frajda dla nas dzisiaj.
Tak? Ja myślałam, że wiesz, to ja myślałam, że to
Ups.
Oh my, tak? Źle?
To jest niemiecka budowa.
To jest
Z czasu wojny.
sobie tam tak
To tak zwana torpedownia. Tak, oni tam testowali
They built by the Germans, you know.
A.
In war they, they were doing some experiments and testing, you know.
Wow. A co, co to jest jeszcze raz?
torpedownia
A to jest
Torpedownia.
z czterdziestego, po niemiecka, z czterdziestego roku.
jakiś... Aha.
Niemcy to zbudowali, to było połączone molem
Aha.
Aha.
yy, i w Babidołach, bo to jest w Babidołach.
We built it in uh, nineteen forty.
Yy, testowali, yy, produkowali, montowali, a potem testowali torpedy, które yy, szły na
To?
You know, they, they were like uh, building and then testing, exercising this kind of torpedoes, you know, because they were
Atlantyk, nie? A to się odbywało w ten sposób, że takie mniejsze dwa budynki były po drugiej stronie zatoki.
Aha.
exercising during the war, you know, to, to kind of bombard.
Między nimi była rozpostarta taka siatka jak
Uh,